Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na listopad dla wszystkich osób spod znaku Strzelca. Zobaczmy, co do Was nadchodzi. Czego możecie się spodziewać? Co się kończy w listopadzie? Karta siódemki pucharów. Jaka jest energia główna? Karta diabła. Co do Was nadchodzi w drugiej połowie listopada? Dziesiątka monet. Jaka jest dla Was rada na ten czas? Karta wieży. I z jaką energią przechodzicie w czas grudnia? Karta czwórki buław. Odchodzi od Was energia mówiąca o wyborze, o niezdecydowaniu. Nie byliście w stanie się zdecydować na coś. Coś było dla Was bardzo trudne. Mieliście wiele szans, wiele możliwości, wiele opcji do wyboru. I na przełomie października i listopada musieliście coś wybrać. Byliście sprowokowani do tego, żeby podjąć jakąś decyzję. Jednocześnie było wiele możliwości. Jeżeli jesteście osobami aktywnymi zawodowo, tutaj mogły być szanse na to, żeby podjąć się nowych kursów, żeby podjąć się nowych kierunków rozwoju, żeby podjąć się um, nowych możliwości rozwoju zawodowego, na przykład poprzez szukanie nowej pracy, poprzez szukanie zupełnie nowego e, kierunku zawodowego. Tutaj karty Wam mówią o tym, że e, musieliście się na coś zdecydować, że nagle pojawiło się dużo szans, nagle pojawiło się dużo możliwości wyboru. Ta konieczność zdecydowania się na coś już odchodzi, już się kończy. W listopadzie nie będziecie już dalej zajmowali się tą kwestią. Decyzja zostaje podjęta, decyzja zostaje przypieczętowana, decydujecie się na coś i już nie zajmujecie się tym w listopadzie. Główną energią jest energia diabła, która mówi o tym, że pojawia się bardzo atrakcyjna możliwość, bardzo atrakcyjna szansa, bardzo atrakcyjna opcja. Zarówno jeżeli chodzi o sprawy um, romantyczne, może pojawić się jakaś osoba, która będzie dla Was wyjątkowo atrakcyjna, szczególnie fizycznie. Jeżeli chodzi o pracę, też pojawia się bardzo ciekawa szansa na rozwój, bardzo ciekawa propozycja, szczególnie finansowa. I z jednej strony jest to karta pozytywna, dlatego że mówi nam o tym, pomaga nam zdecydować się na to, co jest dla nas atrakcyjne, co jest dla nas pociągające, czego tak naprawdę pragniemy, w jakim kierunku chcielibyśmy pójść. Ta karta określa nasze pragnienia, ta karta określa kierunek naszych marzeń, naszych fantazji. Z drugiej strony ta karta też mówi o tym, że będą pojawiały się jakieś niejasności. Ktoś może mieć szansę na to, żeby Was wykorzystać, jeżeli będziecie podpisywać jakiekolwiek umowy, jeżeli będziecie decydować się na podjęcie jakiejś pracy. Karta to mówi o tym, żebyście byli bardzo uważni, żebyście bardzo dokładnie czytali umowy, kontrakty, żebyście byli bardzo uważni, jeżeli chodzi o to, na co się decydujecie, co obiecujecie, do czego się zobowiązujecie. Ta karta często mówi o tym, że drobnym druczkiem może być coś zaznaczone, że drobnym druczkiem może być coś zakomunikowane, zapisane, a Wy możecie mieć tendencję do tego, żeby to ominąć, żeby to zlekceważyć i ta karta sugeruje też możliwość mm, zobowiązania się na przykład finansowego, które jest ponad nasze siły. Ta karta jest dosyć dwuznaczna. Z jednej strony, tak jak powiedziałam, jest to pojawienie się szansy na określenie naszych pragnień i naszych fantazji, naszych marzeń, tego, co nas tak naprawdę pociąga. Dużo łatwiej będzie nam dostrzec to, jaki jest dla nas właściwy kierunek na przykład rozwoju zawodowego, jaki typ osobowości naszego partnera na przykład jest dla nas najbardziej atrakcyjny, czyli jaka, jaki typ człowieka nas najbardziej pociąga. Z drugiej strony jest to karta mówiąca o tym, że ta druga strona, ta osoba, która pojawi się na naszej drodze, czy też ta praca, która będzie nam zaoferowana, ten kontrakt, który pojawi się na naszej ścieżce, nie do końca może być dla nas pozytywny, nie do końca w stu procentach może być dla nas korzystny. Warto patrzeć na szczegóły, warto przeglądać dokładnie wszelkie kontrakty, warto poświęcić więcej uwagi osobie, która pojawia się na naszej drodze, po to, żeby zdecydować na czy faktycznie powinniśmy dalej angażować się w tą relację, czy powinniśmy dalej iść na przykład w tą pracę, czy powinniśmy podejmować decyzję o podpisaniu kontraktu, podpisaniu umowy, czy jest to dla nas naprawdę najlepsze wyjście. Ta karta mówi o podwójności. Ta karta mówi o tym, że pojawiają się dwie strony danej sytuacji i to wy decydujecie o tym, co tak naprawdę chcecie dalej zrobić. To wy decydujecie o tym, co jest dla was najważniejsze. Wy decydujecie o tym, co pojawia się na pierwszym miejscu dla was. W drugiej połowie miesiąca bardzo pozytywna karta, karta dużo bardziej jednoznaczna. Dziesiątka monet mówi o sukcesie finansowym, mówi o tym, że bardzo dobrze sobie radzicie pod względem materialnym, pod względem finansowym, jesteście zadowoleni ze swojej pracy, jesteście zadowoleni z efektów swojej pracy też. Czujecie się docenieni, czujecie też, że praca w grupie, dzielenie się obowiązkami, dzielenie się pewnymi zadaniami przychodzi Wam z łatwością. Nie macie takiej blokady przed proszeniem innych na przykład o wsparcie, o pomoc. Jesteście otwarci, jednocześnie macie takie poczucie, że dzięki tej otwartości, dzięki współpracy z innymi Jesteście w stanie osiągnąć dużo więcej. Jesteście zadowoleni z tego, gdzie mieszkacie, co Was otacza, w jaki sposób się rozwijacie, co czeka Was w najbliższej przyszłości. Wasze plany na kolejne miesiące są dla Was zadowalające. Jesteście zadowoleni z tego, gdzie pracujecie, jesteście zadowoleni z tego, co Was otacza, w jaki sposób się rozwijacie. Karta mówiąca też o tym, że podejmujecie jakieś wspólne projekty, jakieś wspólne zadania razem z rodziną, razem z najbliższymi. Bardzo często ta karta mówi o wspólnych inwestycjach rodzinnych, o tym, że razem z partnerem czy razem z najbliższą rodziną decydujecie się na kupno czegoś, na zainwestowanie w coś. Jest to otrzymanie sporego wsparcia waszej rodziny, dzięki czemu na przykład możecie zdecydować się na zakup czegoś dużo droższego. Jest to karta mówiąca też o tym, że wy sami chcecie wesprzeć waszych najbliższych, że wy sami chcecie zainwestować w coś, co może pomóc komuś, kto jest wam bardzo bliski. Jest to karta współpracy, jest to karta otwartości, jest to karta zadowolenia, karta docenienia tego wszystkiego, co udało wam się do tej pory wypracować, co udało wam się do tej pory zdobyć. Karta Rada jest dla Was bardzo ciekawa. Jest to karta wieży, która mówi o tym, żeby nie bać się zmian, żeby nie bać się zmian radykalnych. Jeżeli będą się pojawiać na Waszej drodze szanse na to, żeby coś zmienić radykalnie, żeby wycofać się z czegoś, żeby zmienić na przykład pracę. Jest to karta mm, mówiąca o tym, że będą się działy wokół Was rzeczy, których nie możecie kontrolować. Pewne zmiany, które całkowicie mogą wpłynąć na Waszą rzeczywistość, na, na to, w jaki sposób funkcjonujecie każdego dnia. Karta ta sugeruje na pozycji rady, żebyście byli otwarci na te zmiany. Dzięki nim będziecie mogli wyzwolić się od czegoś, co było w waszym życiu już bardzo, bardzo stałe, bardzo stabilne i nie mieliście szansy na to, żeby z tym zerwać. Nie mieliście szansy na to, żeby się od tego wyzwolić, żeby od tego uciec, żeby zacząć coś zupełnie na nowo. Ta karta mówi o szansie wyzwolenia się od czegoś bardzo stabilnego, czegoś, co było fundamentem w waszym życiu, w waszym sposobie funkcjonowania, co jednocześnie nie było dla was korzystne. Czuliście, że było to dla was przytłaczające, że było to dla was negatywne. Ta karta daje wam szansę na wyzwolenie się od czegoś wyjątkowo obciążającego, co jednocześnie było bardzo trudne do odrzucenia. Pod koniec miesiąca, czyli na przełomie listopada i na początku grudnia, nadchodzi do Was bardzo stabilna, bardzo dobra energia, w której będziecie czuć się wyjątkowo naturalnie. Karta czwórki buław mówi o stabilności, mówi o domu, mówi o tym, że czujemy się bardzo dobrze w gronie najbliższych. Jest to karta podpisywania umów, jest to karta podpisywania różnych kontraktów, szczególnie tych, które są związane z naszym domem, z miejscem, w którym mieszkamy.
z naszą rodziną, wszystko to, co jest związane ze stabilnością. Dla niektórych z Was ta karta może też oznaczać zaręczyny, to jest karta ślubu, to jest karta imprez rodzinnych, to jest karta spotkań, dzięki którym coś zostaje ustanowione, dzięki którym czujemy się bardziej stabilnie, gdzie zostanie podejmowa- zostanie podjęta jakaś decyzja. To jest karta dzielenia się szczęściem, to jest karta dzielenia się stabilnością, dzielenia się tym, co jest najlepsze w Waszej rodzinie, wśród Waszych najbliższych. Jest to dzielenie się też przyjaźnią. Mogą być to spotkania z Waszymi najbliższymi przyjaciółmi, jakiś zjazd, dzięki któremu poczujecie, że dzięki któremu poczujecie się dużo bardziej stabilnie, dzięki któremu poczujecie, że jesteście we właściwym miejscu, dzięki którym będziecie mogli odnowić pewne relacje, które są dla Was wyjątkowo ważne, dzięki którym czujecie się dużo bardziej stabilnie. Karta bardzo pozytywna, bardzo dobra, karta też działania, załatwiania spraw związanych z Waszym domem. Karta mówiąca o tym, że możecie być bardzo zaangażowani na przykład właśnie w organizowanie jakiejś imprezy czy jakiegoś zjazdu rodzinnego. To jest karta komunikacji bardzo też asertywnej, jednocześnie pozytywnej. Jest to czas, w którym będziecie skupieni na Waszej rodzinie, na Waszych najbliższych, będziecie zadowoleni z tego wszystkiego, co udało Wam się do tej pory wypracować, nie tylko jeżeli chodzi o sprawy materialne, ale też jeżeli chodzi o Wasze relacje, o to, w jaki sposób komunikujecie się ze sobą wzajemnie wśród Waszych najbliższych. Moi drodzy, jest to bardzo ciekawy miesiąc, miesiąc, w którym macie szansę na wyzwolenie się od czegoś dla Was bardzo przytłaczającego, czegoś trudnego. Jest to czas bardzo dobrej e, sytuacji finansowej, będziecie wyjątkowo zadowoleni z tego, co udaje Wam się zbudować, szczególnie jeżeli chodzi o więzy rodzinne, jeżeli chodzi o budowanie relacji w rodzinie, jeżeli chodzi też o funkcjonowanie e, na poziomie finansowym. To będzie naprawdę bardzo dobry czas. Będziecie mieli wrażenie, że wszystko idzie we właściwym kierunku, we właściwy sposób. Karta diabła przynosi troszeczkę mm, niestabilności. Mówi o tym, że będziecie wystawieni w pewnym sensie na próbę. Pojawi się bardzo ciekawa propozycja, bardzo ciekawa szansa, bardzo ciekawa osoba, która nie do końca może mieć czyste i jasne intencje. Karty Was zachęcają do uważności, do tego, żeby bardzo ostrożnie podchodzić do wszelkich zbyt pozytywnych, zbyt atrakcyjnych okoliczności, które mogą się pojawić szczególnie w pierwszej połowie listopada. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.